Połóż się na plecach, zegnij nogi w kolanach i oprzyj całe pięty na podłodze. Super. Teraz zacznij od tego, żeby dotknąć brodą do klatki piersiowej, a teraz postaraj się dotknąć palcami do swoich stóp, odrywając łopatki od ziemi. Super. Połóż się z powrotem na ziemi i wykonaj kilka powtórzeń w swoim tempie. Cały czas mocno napinaj brzuch, tak jakbyś chciał wcisnąć pępek w podłogę, żeby nie można było nic wsadzić pod twoje plecy. W trakcie tego ruchu od podłogi odrywają się tylko łopatki i twoja głowa. Staraj się cały czas patrzeć przed siebie, a nie do sufitu. Brawo ty!